I to jest...
Pytanie, partia KORWiN.
No.
Dawid Lewicki, partia KORWiN. Na początku tutaj przyznam panu rację odnośnie OFE, że jest to system złodziejski, podobnie jak i ZUS i cały system socjalistyczny są to systemy złodziejskie, panie marszałku.
Nie, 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 absolutnie.
Ale ja bym chciał inny temat dzisiaj poruszyć, bo tu akurat znamy pańskie poglądy, więc temat bieżący oczywiście.
To zupełnie nie zgadzamy się, wie pan to.
My jako partia KORWiN, jako jedyni twardo i stanowczo powiedzieliśmy zero nielegalnych imigrantów w Polsce, zero pieniędzy polskich podatników na imigrantów. No a niestety rząd pani Ewy Kopacz wynegocjował pewną transzę imigrantów do nas. Rząd pisowski powiedział, że trzeba podtrzymywać decyzje, które wcześniej zawarła pani Kopacz w imieniu polskiego rządu. My będziemy walczyć o to, żeby ta kwota wynosiła zero, bo my w odróżnieniu od tych partii myślimy o tym, co będzie za lat 10, 20, 50 i wiemy, że jeśli zaczniemy dzisiaj od 7 tysięcy, to za chwilę to będą miliony i będziemy mieli to, co jest właśnie dzisiaj w Paryżu, w Szwecji, w Wielkiej Brytanii, w części Niemiec. I tu mam takie dwa konkretne postulaty, bo pan mówił, żeby mówić o konkretach na początku, więc jak zagłosuje pan, bo nie pytam jak państwa ruch, bo wiadomo, że pan Paweł Kukiz często zmienia zdanie, tak jak w tej kwestii na podstawie kiedyś jednego obrazka, który obiegł internet. Ale dwie takie sprawy. Po pierwsze, liberalizacja dostępu do broni, bo jesteśmy jednym z najbardziej zdemilitaryzowanych narodów w Europie. Czy jest pan za tym, żebyśmy mogli posiadać tą broń coś na wzór Szwajcarii? I drugie, czy jeśli zgłosimy obywatelski projekt przywrócenia kary śmierci dla morderców, to czy pan poseł Morawiecki zagłosuje za?
Za tym drugim projektem zagłosuję za, tak.
Za karą śmierci.
Tak. Tak. Znaczy, bo przy pewnych obostrzeniach i tak dalej, tak, zagłosuję za, bo uważam, że to jest rzecz, która jakby tak poważnie traktuje życie.
Dla morderców.
Że trzeba, bo życie jest takim jednym z granicznych takich jakby no, darów naszych, że nikt z nas nie chce go, na ogół nikt z nas nie chce go utracić. Własne życie. Nikt tego życia nie chce utracić, tak? I tą wartość tej obrony swojego życia trzeba traktować poważnie, żeby bronić życie innych. Że jak zabijesz innych, to możesz utracić swoje życie. Więc w tym sensie jestem za. Pan rozumie głębiej, bo
A broń?
A posiadanie broni?
to... A posiadanie broni to zależy od... Moim zdaniem, ja nie jestem tu specjalista. Myślę, że w Polsce jest zbyt restryktywne, tak? Ale nie wiem, czy tak jak w Szwajcarii, to nie wydaje mi się. To nie wydaje mi się, bo Szwajcarzy mogą bazuki posiadać prawie, że w domach.
No ale gdyby we Francji ludzie mieli broń, to być może by do tego nie doszło.
To my jesteśmy na takim poziomie, nie wydaje mi się, pan. To ja nie wiem, to...
Ciekawie mogłoby wyglądać posiedzenie Sejmu na przykład, prawda?
Proszę, no, bardzo ciekawie, ale to
Gdybyśmy z
Ale do Sejmu nie
jest,
bronią mogli
wpuszczają z
ale to
chodzić.
bronią.
specjalnie, no nie, na posiedzeniu, nie, my tam przez bramki przechodzimy, wie pan, tak, przechodzimy przez bramki. Co prawda, mnie jako marszałka puszczali bez tego, tak.